Cześć, Ethan! Jak się dziś miewasz?
Yahoo!
Czy chciałbyś dzisiaj pouczyć się kolorów i nadmuchać baloniki? Doskonale! Zatem zaczynajmy!
Ah. Hmm.
Zielony.
Ah. Hmm. Oh.
Idealnie, Ethan.
Ew. Oh.
Żółty.
Oh.
Świetna robota!
Ew.
Czerwony.
Ah. Ew.
O! Nic się nie martw, Ethan. Spróbuj jeszcze raz. Wyśmienicie!
You. Hmm. Ah.
Niebieski.
Ew. Cool.
Bardzo dobrze, Ethan.
Aha.
Świetna robota!
Yoo-hoo.
Nauczyłeś się dzisiaj tak wielu kolorów.
Yahoo!
Czy chciałbyś je powtórzyć? Zielony, żółty, czerwony, niebieski. Fenomenalnie, Ethan! Do zobaczenia wkrótce, mój przyjacielu!
Yoo-hoo!
Hej, Ethan! Cześć, mały Ethanie! Jak się dziś miewacie? Czy chcielibyście dzisiaj pouczyć się o kolorach i postrzelać z tych dział pirackich?
Yoo-hoo!
Doskonale! Zatem bierzmy się za to! Ten cel jest zielony. Okej, Ethan, zaczynaj!
Aha! Ew.
Trafiłeś w dziesiątkę!
Ah!
Teraz twoja kolej, mały Ethanie.
Wow!
Doskonale, mój przyjacielu! I płyniemy teraz do następnego celu. Ten cel jest czerwony.
Up! Aha!
Wow, doskonale, mały Ethanie! Twoja kolej, Ethan.
Ah!
O, nie trafiłeś. Ale to nic, mamy tutaj więcej celów. Ten cel jest niebieski. Fenomenalnie, Ethan! Twoja kolej, mały Ethanie. Perfekcyjnie!
Aha!
Zobaczcie, ten cel jest purpurowy. Czy mamy purpurową kulkę?
Up! Oh!
W takim razie musimy użyć czerwonej i niebieskiej kulki, żeby zrobiła się z niej purpurowa. Wow, to podziałało! Świetna robota! Fantastycznie! Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. Cóż za wspaniały dzień! Do zobaczenia w następnym odcinku!